Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. No trzeba troszkę tutaj. Zastało się to wszystko na Co to będzie O, co? O... dziękuję. A w końcu przyszedł ten list. Zaraz go obejrzymy. Marcelku. Witam cię w moim warsztacie. Cieszę się, że mnie widzisz. O, jesteś tam? Patrz uważnie, bo ja cię też bardzo dobrze widzę. Spójrz tutaj, to są moje sanie. Są już prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrz, to list od moich elfów o tobie. Zobaczmy go. A tutaj twoje zdjęcie. A, pamiętam, pamiętam, to ten rozkoszny, mały urwis. Marcelku, wiem, że jesteś cudownym dzieckiem. Przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteś wspaniałym chłopcem, a do tego bardzo kreatywnym. Podobno ciągle wymyślasz nowe ciekawe zabawy i lubisz ufo. Super. Mają też taką radę. Bądź dumny z tego, kim jesteś. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Mhm. Halo? Halo! Czy mój plan lotów jest już gotowy? Świetnie! Wygląda super! Aha. Rozumiem. Przełącz mi, proszę. E, a jak z pogodą? Można startować? Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć, Ryku. Mówisz, że to pora na kakao? A uwielbiam o pychotka. Co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo ciebie kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? A tatuś bardzo cię kocha jest szczęśliwy, kiedy go odwiedzasz i kiedy z nim rozmawiasz. Zrobiłby dla ciebie wszystko. A kto jest na drugim zdjęciu? Mamusia. Tak, tak. Ona też cię bardzo kocha i lubi spędzać z tobą czas. Och, jak oni bardzo ciebie kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. No, a to oczywiście pamiętaj, żeby po filmie ich przytulić i ci powiedzieć, że też ich kochasz. Dobrze, to teraz może ja pokażę ci moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy, chodźmy. Marcelku? Dobrze, dobrze. Poczytajmy już o tobie. O, album ze zdjęciami naszego gościa. Ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, daj mi tę drugą księgę. Marcelku? Jesteś już dużym chłopcem? Podobno bardzo lubisz spędzać czas z dziadkami. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Podobno czasami za dużo grasz w gry na telefonie. Czy to prawda? Wiem też, że masz różne ciekawe pomysły. O. To Twoje zdjęcie! Brawo, to znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. O, a tutaj mam zdjęcie Twojego prezentu. O, już nie mogę się doczekać, jak Ci go przywiozę. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? Yy, halo? Halo? Ach, rozumiem, brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Pa. Marcelku? Niestety nie mam jak do ciebie przylecieć z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, masz może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, w momencie... Ach, tak! Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem. Hurra! Udało się! Szobartłomik nas uratował! Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, <laughs> tak, dziękuję ci, Bartłomieju. O, kochane elfy, spokojnie, spokojnie. Nie martwcie się, coś na to poradzimy. O, tak, tak, właśnie. A, zaraz to naprawimy. Sanie już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita. Oh, he, Ruszajmy! Pa, yeah. mnie! Ale prędkość! O, a, a cóż to? Cóż to za prezent? O, to ty, gwiazdorku! Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. Ach, tym mały bohater. Aj, co za dzień. No dobrze. Pa, pa. I wesołych świąt! Nie, Get me for Christmas. Christmas.